Ogólnie pakujemy się. Nie patrzcie na stan mojego pokoju, na to się nie patrzy. Bo to, co tu się działo przez ostatnie kilka tygodni, to żart. Ale pakujemy się na wyjazd do znajomej. Ja szczerze powiem, że nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja mam moje spodnie, które chciałam jutro założyć. I dosłownie miałam pomysł już na nie. A się okazuje, że nie mogę jej znaleźć. I w ogóle w tych włosach ja naprawdę nie wyglądam na swój wiek. Jakby wykąpałam się, one same się wysuszyły i zrobiły takie. Gdzie ten człowiek musi mieć 20? Naprawdę? Kiedy zostało mi ostatnio powiedziane, że wyglądam na 16. Gdzie? Halo? W każdym wypadku trzeba się pakować i szukać spodni, bo może jak usprzątam ten bajzel cały, to może się znajdą, tak na logikę. Nie chce mi się tego sprzątać. Dobra. Zmykam. W ogóle jadę na 3 dni, a biorę walizkę, ale ja szczerze chyba wolę wziąć trochę więcej niż mniej, tym bardziej, że trochę wezmę rzeczy do pielęgnacji i wezmę cały japoński, bo mam zajęcia w czwartek i ich nie odpuszczę. I no, muszę mieć miejsce na ten japoński. Ale no, ogólnie żyjemy. Jadę w środę, wracam w piątek, a potem w sobotę do roboty. Będzie bardzo ciekawe. Dobra, tyle co chciałam. Jak się kiedyś spakuję i czy znajdę spodnie, to wam się odezwę. Taki update i jesteście podłączeni do ładowarki. Znalazłam spodnie! Teraz nie wiem, które ubrać. Zależy chyba od pogody, więc póki co stawiam obie pary. Mam cały outfit na jutro, oprócz właśnie spodni. Bo dosłownie tylko wszystko zależy od pogody. Muszę zobaczyć, jaka będzie. Bo wyjeżdżam dopiero o 10:50 mam pociąg, więc koło 9:30 będę wychodzić z domu. Więc zobaczymy, jaka pogoda będzie. W sensie obie pary biorę spodni, bo ja je bardzo lubię. Mam już koszulkę wybraną, skarpetki i buty. Buty są tylko jedną parę, więc dużego wyboru nie mam. Ale no spodnie znalazłam. I wcale nie było tak ciężko znaleźć, po prostu wystarczyło podnieść ciuchy z podłogi. Tak mało, a tak dużo to wymaga. O, muszę i tak chcę posprzątać i zmienić pościel, zanim wyjdę i poprosić mamę, żeby wyprała mi przez te 3 dni pościel. Ale jak widziałam pogodę, to jest duża szansa, że będzie padać, jak mnie nie będzie. So, I don't know how she do it, how she will do it, like, I don't know. Ale bym chciała wrócić i mieć nową pościel. Więc prawdopodobnie dzisiaj sobie zmienię na nową, albo jutro rano. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i co? Pakujemy się dalej. Została tak naprawdę tylko kosmetyczka i japoński. A żeby japoński spakować, to muszę tablet naładować, bo ja go raczej ze sobą nie wezmę. Choć nie wiem, czy nie będę oglądać czegoś na nim. Ale ja nie chcę brać plecaka, tylko moje worki. A ja w worku nie czuję się ani trochę komfortowo mając ten tablet. Więc zobaczymy. Zielonej od dziadka czapce.
Ale ładna jest, co nie? Nawet pasuje do looku. Jestem cała na czarno. Wzięłam koniec końców torbę, bo biorę tablet. A nie chciałam go do walizki dawać, bo się jednak trochę boję. Jak walizka stracę, tam nic cennego nie ma. Oprócz kosmetyków. To dosłownie tam nic wartościowego nie ma. Słuchawki, telefon i tablet mam tu. I dokumenty. So yeah. Wyszłam na ostatnią chwilę. Zrobiło się właśnie trochę ciemno, ale ja w krótkich spodenkach jestem, ale mam nadzieję, że będzie ciepło, bo mimo wszystko słońce świeci. Nie wiem, czy widać trochę, że nade mną jest super jasno i w sumie na mnie tak pada cień. Więc tak, jest dosyć ciasno, ale no te ciemne chmury mnie troszeczkę martwią. Ale mam 2 godziny, żeby się ogarnąć. Nie, nawet 3, bo w sumie będę, zanim jeszcze pociąg. Będę w ogóle na dworcu 10 minut przed pociągiem. Mam nadzieję, że to wystarczy. Nawet jak będę chciała wejść do sklepu. Bo szczerze, nie chciałam jechać tym wcześniejszym. Bo telefon mi się ładował. Właśnie którym marnuję ładować baterię, bo nagrywam do was. Ale you know what I mean. I słuchawki musiałam wyczyścić, bo miałam je strasznie brudne. Więc tak. Jedziemy! W sensie najpierw idziemy na tramwaj, na który mam nadzieję, że zdążę. Mam nadzieję, że nie będzie padać i zdążymy na pociąg. Nice. Dobra, to taki update'ik. Chciałam wam mini zrobić. I ja uciekam. Zrobię wam trochę nagrywki w pociągu i to w sumie chyba tyle będzie. Tyle, na ile chciałam. Ale posprzątałam jedzenie dla kota, więc tam nic nie powinno śmierdzieć. Wszystko jest świeże, więc tylko przez te 3 dni mam nadzieję, że będzie karmiony. Nakarmiłam ją teraz, więc dzisiaj będzie, ale jutro i pojutrze. Nice. Monty we Wrocławiu wysiadłam nie na tym przystanku, bo się nie zorientowałam, że zmienia trasę przystanek wcześniej. Ale zdążyłam. Nawet mam 10 minut, a dosłownie jestem przed dworcem. 10 sekund jakoś pada. I już tak się rozpadało. Dojechałam. Czuję się happy. Ale moja osoba, która po mnie przyjedzie, się spóźnia, a ja nie wiem dosłownie, jak mam iść. So it will be funny. Dosłownie it will be funny. Bo dosłownie same wypadki były, jak jechałam. <laughs> I są to ludzie, którzy dosłownie siebie przytulają i wszystko. A ja się zastanawiam, w którą stronę mam iść. It will be interesting. A no i pada. Ale dojechałam. Be happy.
O, wyjście. O, dobra. Znalazłam chyba. Jak to głupi pociąg. Będę tu w piątek o 15 chyba. O. Trochę żałuję moich wyboru spodni. Pogoda jest nieprzewidywalna.
Tak, co tu się dzieje?
<laughs> Update życiowy, żyję. Jest już po 12 w nocy. I idziemy spać.
Matko boska. No, kto idzie, to idzie.
No ja idę spać. A Nikola będzie udawać, że śpi.
O, aż mnie zabolało.
O, więc tak. Oglądałyśmy mecz Polska-Chinki. Wygrałyśmy 3-2.
3-2.
I nie było przewag w piątym secie. Szok. No i to w sumie tyle z takich ciekawych rzeczy. Jutro będę zwiedzać miejscowość.
Ści.
O, miejscowości, jak się okazuje.
Ci jutro zrobię takie activity, że się zesrasz.
Ja mam bardzo japoński.
To po japońskim, bo będzie wtedy ładna pogoda. Będzie, aż czekaj, aż sprawdzę zbliżenie. No i czekaj, co jutro jest?
Trzymajcie kciuki, czwartek.
No to jutro ma nie padać.
Śpi. 9:20. Chciałyśmy uczyć. <laughs>
Już się robi backup w iCloudzie. iCloud.
iCloud, iCloudzie, chyba tak się to będzie odmieniać.
Cloud. Tak.
I przed chwilą było, że 10 minut będzie trwało, teraz jest no 18, a jesteśmy na połowie. A przed chwilą było 10 na początku, więc ja nie wiem, ten czas chyba do przodu idzie, a nie do tyłu.
To powiedz o swoim lepiej, co?
<laughs> Ale ja dosłownie oglądam film z japońskiego i się dzieje. Pójdziemy, włączymy. Włącz się. I o nie, wyłączyłam stamtąd. I pójdziemy kawałeczek dosłownie do przodu. I to się nie chce załadować. To mi nie chce na dłużej niż minutę pozwolić iść do przodu. To nie chce. Ciebie chciałyśmy pouczyć. <laughs> No nic nie daj. <laughs> Zostało 20 minut. Dać ci hotposta?
Ale to nie zależy od tego.
Co nie? Ja mam i zasięg, i internet. One po prostu...
A ja nie?
No właśnie. Chciałyśmy. My naprawdę chciałyśmy. Co powiesz?
Brak mi słów.
<laughs> Poddajemy się. Tak. <laughs>
Z pieskiem. Of the day. Znowu krótkie spodnie, ale tym razem niebieskie, a nie czarne. Jutro będę w długich spodniach, bo trzeba wrócić pociągiem do domu. I będzie późno, a nie lubię, jak tak się pogoda zmienia. I żałowałam wczoraj, że nie wzięłam długich spodni. A dzisiaj idziemy na rowery. I raczej to będzie outfit na rowery. Mam dosłownie kukurydze za sobą. Jedziemy teraz do Dino po obiedzie. Obiad był pyszny. Coś jeszcze chciałam powiedzieć, ale nie pamiętam co. A, no będę mieć japoński za godzinki półtora. Półtora godzinki. I będziemy żyć. Będziemy umierać, będziemy żyć. Czy ja miałam do niej iść, czy ona mi tu przyjedzie? Ona chyba mi tu przyjedzie. Love it. I co ciekawego? To chyba tyle. Jutro będziemy wracać, to dosyć szybko wychodzimy z domu. Dosłownie będziemy pewnie śniadanie tylko jadły, ale tu się okazuje, że obiad mamy jeść, więc ja już nie wiem.
Jest nas piątka i same dziewczyny dzisiaj. To Koroseo? Koroseo? Seo. Koloseum? Matematyka jest bez sensu, a ona nam dosłownie powiedziała, że co? Że przez miesiąc nie będzie nic z pisma. Będziemy to utrwalać. I za miesiąc wrócimy do pisma i zaczniemy wprowadzać kanji. Czyli we wrześniu zaczniemy kanji. Ja mam nadzieję, że będzie w stanie to na tyle dobrze zrobić, że nawet jakbym nie mogła chodzić na wszystkie zajęcia przez studia, to żeby mieć jakąś bazę dobrą. W ogóle ja bym musiała ją wystalkować, gdzie ona pracuje, ale why, why, why? <laughs> Mnie ten miesiąc przerwy pomiędzy pismem bardzo martwi, bo ja się uczę dużo przez pisanie. I ja się nie umiem tak skupić na zajęciach. Dobra, zobaczymy, co będzie. Mieć konteksty. I hate that. Nie będę mieć kontekstu, tylko całą katakanę.
Rowerki. Rowerki mówię. I mi się skręca kierownica w lewo. Gdzie tu sprawiedliwość? A bo to gdzieś tu? A to tak lipnie, bo my już całą ulicę praktycznie przejechały. Szybko mówi, że to tu. <laughs> Kurde, zjeżdża mi faktycznie w lewo.
O. Na, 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 na. Chyba jeden z lepszych koków. Się dosłownie tak fajnie trzyma. Oglądamy Brazylia versus... Nawet nie pamiętam, przeciwko komu Brazylia gra, a Niemcom. Deutschland. <laughs> Brazylijki mają wygrać. Nie wiem czemu. Niemki byłyby dla nas łatwiejsze, ale tak z przyzwoitości niech Brazylia <laughs> wygra. Wszyscy jesteśmy w...
Chciałabym grać z Brazylią, ale
Co nie? Ale <laughs> z przyzwoitości. Choć...
to mnie blokuje.
Ale w sumie mecz Polska-Niemcy? To by się dobrze oglądało, bo w piłce nożnej nie jesteśmy nawet na podobnym poziomie. No właśnie, nie? My tam w ogóle nie stoimy na tej samej murawie. A w siatkówce? Kurde. Ale jednak chyba Brazylia. Niech wygra ta Brazylia. O, net touch, robią challenge. O, nie ma. Już nikt. Poszło, że nie ma. Ola nie wie, co robi. <laughs>
Nie bananami.
A nie wanilią?
Nie, to pachnie bananami.
A to bananami. Ona wątpi wszystkiemu. Ona właśnie dosłownie...
Teraz zaczynamy to garncarzu i na wysokich obrotach dodawać śmietankę.
Najlepsze jest to, że ona zrobiła po swojemu wszystko i ona w sumie nie wie, czy <laughs> tą instrukcję przeczyta.
Proporcje już się nie zgadzają.
<laughs> Ona widziała tą instrukcję i miała takie... Wlewa ci tą śmietankę?
Ja cię nie słyszę.
A to dobrze. Nie widać mnie. <laughs>
Czekaj! Czekaj!
Dasz mi latarkę? Tak. O wow! <laughs> W jacuzzi!
Jaki debil!
No bo sądziłam, że będzie trochę lepsza ta kamera. Jacuzzi! Jak się czujemy?
So.
<laughs> Easy, easy?
Easy, easy!
Easy job! No, w każdym wypadku w bąbelkach się utopiłam. Na zdjęciu od mamy...
Dawaj bąbelki.
Na zdjęciach od mamy Nikoli wyglądam na naćpaną.
<laughs> No ci panu.
Moje paznokcie są białe, a są takie.
Daj.
Co tam jeszcze ciekawego? <laughs> A no tak, ja nie miałam pierścionka żadnego, a ja widziałam wszystko u Nikoli, ten trend na TikToku, co jest, że
No wszystko, no wiecie same.
oprócz pierścionka, choć ona dostała ode mnie pierścionek, powiedziała tak.
Mam nagrane.
No, powiedziałaś tak.
Powiedziałam tak.
<laughs>
Ale zaraz mogę powiedzieć nie. <laughs>
Zerwać zaręczyny, ale pierścionek jest mój.
Tak. Nie, nie. Prezentów się nie daje.
Poczekajcie, włączę wam. O ty, poczekaj, bo się nie chce włączyć.
Bo się zablokowało.
Czekaj.
Muszę przytrzymaj tam, gdzie kłódka jest.
O nie! To?
No, przytrzymaj.
No nie chcę. Przepsułam. Naprawdę.
Siema!
Widoczny tłum.
Ej, nie pokazuj mnie.
Dobrze, ale ciebie już było tam widać.
Patrzcie, patrzcie teraz.
No to... Belki! No wiem. Zadowolone dzieci. Co? Zadowolone dzieci. No. Dobra, fajna. Ta kosiarka mnie obudziła. A ona śpi. Na tej podłodze się nawet śmiesznie tańczy. Jak się nie zabije, to będzie cud.
No to myślisz, dlaczego ja wszedłem na
<laughs> Nagle się umie jakieś rzeczy robić.
Fireball!
Tak jest bardzo fajne. O Jezu, jak ja krzywo zrobiłam tę kreskę. Daj mi te patyczki do uszu. <laughs> Bycie gościem jest najlepsze, bo mi wszystko przynoszę. <laughs> O Jezu, jak ja tego nie zauważyłam?
Czego? Ja nie wiem, bo ja nie widziałam.
Ja też nie. Dopiero teraz chciałam jedno, ale...
Zostaw sobie na pamiątkę.
O, mam za pamiątkę patyczki.
Pamiątka, no. Ty uwierzysz, że on już kupił bilet?
O wow. Gadał o tym dopiero wczoraj, dzisiaj o wpół do pierwszej. W nocy, żeby nie było. Ktoś do mnie napisał. O, Werka! Ej no, ale nie rozmazujmy tych kresek, bo spakowałam już. Uznajmy, że to jest akceptowalne, okej?
Hej!
Tam gotuję. Jest moją kucharką.
Witam w mojej kuchni.
<laughs> I jeszcze dostałam za darmo piwo bezalkoholowe. Przepraszam bardzo, w sumie dwa. Kazano mi wziąć do domu. Ja nie umiem. Ja jakbym jeszcze...
Ale żeście się ten złożyli, bo on też jest wagą piąty.
Które miejsce?
Jak ja mam zmienić?
Co?
Ona wagon piąty też, tak jak ty.
No ja wiem. Które miejsce?
A to już nie jest ważne.
Nie, to jest bardzo ważne. Dawaj mi chcę! Ja takie mogłam dostać. Wyjeżdżam od Nikoli.
No, ładnie, no.
Mój szofer. Moim szoferem jesteś. Wysyłam do Werki. Pewnie mi tak. A ona trzyma moje rzeczy, a ja mam walizkę i torbę. Teraz muszę TikToka nagrać. Moja kolekcja. Ja poszłam. Dziękuję ślicznie.
Idziemy?
Chyba
Wracamy?
mama w samochodziku i właśnie Nikola idzie do mnie. Zapłaciła za bilecik. Jak się świecie. Ale jest gorąco. Już na stacji. Jeszcze 10 minut zostało? Więc nie jest tak źle.
12.
Poprawia mnie, musi. Ona musi mieć rację.
Nieprawda.
<laughs> Rozwalałam przed chwilą całą torebkę, bo leki skupiła. Dosłownie spadła mi.
Ale się znalazła.
No kurde, jak całą wypakowałam. Ona nie chciała mi oddać mojego tabletu. Dosłownie.
Ale to chyba dobrze o mnie świadczy, bo jakby ktoś chciał ukraść, to by nie ukradł.
Ale to mój tablet.
No ale nikt by nie ukradł.
Nie słuchamy jej. Love you.
Dobrze, że już jedziesz.
Pamiętaj, co mi powiedziałaś, jestem lepszym towarzyszem niż ten drugi, który przyjeżdża.
Nie każdy musi o tym.
Jak to nie? To moja duma. A dosłownie miała takie, czy on może nie przyjechać, żebym ja została te 3 dni dłużej.
<laughs> Źle się bawiłaś?
To moja duma. Nie no, fajnie było. Najbardziej to jak twój tata szukał, żeby rower nam obniżyć.
<laughs>
To była ciekawa część.
Płaska trzynastka. Gdzie jakby ktoś to usłyszał taki przejazdy, to by trochę tak
Tak, bo co ty znalazłaś? 26? A 32.
32.
Ona ma tak, ale mam 32.
Nie no, ładnie tak. Nieładnie tak. Nie żyję. Jestem w wagonie piątym. W piątek o 25 o 15:25. Właśnie się zorientowałyśmy.
Tak.
Więc ja mam same piątki.
To coś znaczy.
Tak, że muszę wracać do domu. <laughs> Niestety. Ale już jedzie. Dostałyśmy powiadomienie, że nie będzie opóźniony.
Chociaż tyle. Chociaż z plusów są takie.
To nie. Ciekawe, to jak się utrzyma do Wrocka.
Tak, na pewno.
Na tej trasie to już chyba trochę lipa by było, jakby się nie utrzymał.
To Sorry.
<laughs> No spokojnie, chciałam to skończyć, ale tak idealnie weszłaś. I opóźnienie mamy. O, się rozmawiało. Dobra, dłużej być nie będzie. Mamy opóźnienie. Mieliśmy, mamy 15-minutowe opóźnienie. Wszyscy przestaliśmy. Zastanawiałam się dlaczego, ale nie było żadnego informacji. Więc... Ale tak, to wygląda, jakbym miała jakieś soczewki, a to są autentycznie moje oczy. No, więc mam 15-minutowe opóźnienie. Będę 17:30. Chyba 30, bo miała być 17:10. Tam jest 17:26, więc już uznajmy, że 17:30. No, niekoniecznie mi to pasuje. Zaczęłam czytać książkę. Bo lubię hokeistów, romanse hokeistów. I muszę zacząć czytać znowu po polsku, bo ja nie umiem w polski. Ale moi drodzy, bądźmy szczerzy. Kto nie lubi romansów hokeistów? Ale jakoś nie idzie mi to czytanie. Nie wiem, jakoś tak humoru nie mam. Chociaż głowa mnie nie boli, ale to dlatego, że leki wzięłam przeciwbólowe. Co tam jeszcze ciekawego? Czyli mam jeszcze 40 minut drogi. Zobaczymy, czy poczytam, czy sobie odpuszczę. Wrócę do domu. Prawdopodobnie usiądę na chwilę do nauki. Zrobię jakieś testy na prawo jazdy. Pójdę się kąpać. Prawdopodobnie się przemyję po prostu. I pójdę spać. I wstanę do roboty. To trzeba pracować. W ogóle muszę policzyć, ile godzin w miesiącu będę mieć. Tak jakoś sporo byłam w tej robocie, ale godzinowo mi się tak nie wydaje. Sądzę, że około 130, 140 będzie. Jakoś tak. Co nie zmienia faktu, że to ładnie. Na zęby zbieramy. Dosłownie Mam nadzieję, że w październiku będzie ostatnia wizyta u dentysty.
Złota jest na rok.
Takie
Ciekawe, ile przejazdów by się zwróciło.
stacja numer 2.
I też jestem ciekaw, czy wtedy jest
Jadę ponad godzinę. Miałam być na tej stacji 20 minut temu. Dobra, to tyle. Bye bye! Dojadę do Wrocławia, to wam się tylko pokażę, jak wygląda podróżnik. I skończę na tym pewnie filmik. No tak. Jechałam. Możecie... Idziemy jeść. Ja wysłam. Dojechałam. Czekajcie. Żyjemy. Nie było. Idziemy jeść, bo się okazuje, że w domu nie ma nic do jedzenia. Miałam opóźnienie, to już wiecie. A coś jeszcze chciałam powiedzieć, nie pamiętam co. Aha, możecie być do mnie, bo w końcu to osi wypiłam. Półtora, 1,1 litra. Jezu, 2 dni mi to zajęło. 2,5 w sumie. Rzadko spotykane, żebym tyle piła to osi. Ale w sumie, jakby mnie inne jedzenie wciskali i inne picia, to w życiu nie umierać. I koniec tego, dosłownie jestem już na mojej ulicy. Więc koniec wycieczki krajoznawczej. Cieszę się, że się udało pojechać. Trzeba wrócić do rzeczywistości. Postarać się przystosować do życia z powrotem, gdzie się pracuje. Urlop to coś pięknego i strasznego jednocześnie. Człowiek się rozleniwia, potem ma problem wrócić do pracy, ale jednocześnie odpoczywa i jak ma dobre towarzystwo, to się energię życiową odzyskuje. Ach, co za życie. No dobra, to tyle. Kończę. Miłego wam wszystkim życzę i zapraszam do następnego czasu. Do następnego. No tyle. Bye bye!